Marek Sokół, witam Państwa w programie Mechanizmy rynkowe. Gości chyba nie muszę przedstawiać, choć zrobię to z poczucia dziennikarskiego obowiązku. Pan Andrzej Grabowski i pan Jacek Wiśniewski, główny ekonomista Raiffeisen Banku.
Witam.
Czy pan dobrze czuje się na takim rynku, gdzie działa prawo popytu, podaży?
To trudno się nawet mówić, czy się dobrze czuje, czy się źle czuje. No, innego nie ma, no więc nie mam wyboru. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, prawda? Owszem, działa prawo popytu i podaży. Ja, jeżeli o mnie chodzi, ja przypuszczam, że większość przeciętnych ludzi żyjących w Polsce coś wie na temat podaży i popytu, ale dokładnie, żeby zdefiniować, co to jest podaż, co to jest popyt, pewnie bym się nie ośmielił tego zrobić. Może mi pan pomoże.
Podaż to jest to, co ktoś przynosi i chce sprzedać. Czyli podaż to są te wszystkie dobra, usługi, rzeczy, które chcemy sprzedać, a popyt to są ci, którzy chcą te dobra kupić. Jeżeli mówimy o mydle, to podaż to są producenci mydła, którzy rozwożą i w sklepach to mydło leży.
No tak.
Producenci stanowią podaż, ponieważ oni produkują, chcą sprzedać, a popytem jesteśmy my wszyscy.
A wobec tego, proszę mi powiedzieć, jeżeli tak to definiujemy, to wobec tego w odniesieniu do rynku tak zwanego aktorskiego, rozumiem, że podażą są producenci, prawda? Popytem są odbiorcy, a gdzie się mieszczą aktorzy? Czym oni są? Pionkami w grze?
<laughs> Nie, nie. Aktorzy są również podażą, bo to można powiedzieć, czy chodzi o pracę aktora, bo jeżeli mówimy o rynku pracy aktora, to podażą jest aktor, który świadczy pracę, który przychodzi i mówi, chcę wystąpić w tym serialu. Jeżeli mamy casting, to mamy właśnie takie przejrzenie podaży, kto może wystąpić i kogo my chcemy wybrać, bo mamy taki wybór.
Mhm.
Ci ludzie chcą sprzedać swój czas, prawda, pracując. Popytem w pewnym sensie są producenci, ale oni produkują programy. Wtedy oni są jako podaż programów, a popytem jest dokładnie, a potem popytem jest
Zamieniają się rolami, prawda? Publiczność i widzowie, którzy chcą lub nie chcą oglądać danego produktu wyprodukowanego przez pierw aktorów, który był podażą,
oczywiście aktora dla producenta, podażą.
później a popytem był producent, później producent stał się podażą, a popytem jest widownia.
Oczywiście, przy czym wszyscy zazwyczaj ten wątek producencki wykreślają z programów i mówią, aktor pracuje właściwie dla publiczności, publiczność jest takim popytem dla aktora. A tak to można powiedzieć, bo rzeczywiście, jeżeli publiczność nie będzie chciała oglądać danego aktora, czy nie będzie podażu na programy, filmy z udziałem takiego aktora, to producent bardzo szybko to zauważy, no bo przecież będzie widział to.
No jasne, no bo spadają słupki oglądalności, a w związku z tym, że spadają słupki oglądalności, mniej jest reklamodawców i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
A ja się zapytam,
Ale proszę mi powiedzieć teraz, wobec tego dla producentów, kto jest Kto jest tym popytem? Czy widownia, czy reklamodawcy? Bo tutaj zaczynamy wchodzić w tą cienką granicę. Czy my mamy robić coś, co się podoba ludziom, czy my mamy robić coś, co się podoba reklamodawcom? Bo to może być granica, która dzieli nam sztukę od czegoś wstrętnego.
Czy jest jeszcze niewidzialna ręka rynku, nie wiadomo jak nazwana i co to jest?
Czy...
Pierwsze pytanie, tu rzeczywiście popytem są obie te strony, bo jeżeli reklamodawca widzi, że podoba się to publiczności, publiczność to kupuje w słupkach oglądalności, chce oglądać, to dokłada swoje pieniądze z reklam, więc właściwie te obie te strony są popytem na dobre programy. Publiczność płaci za to, że chce tutaj być, bo ona chce oglądać, jak jest wysoka oglądalność. Są reklamodawcy, są producenci, którzy odpowiadają podażą, czyli produkują takie programy. Gdyby nie było niedzielnej ręki rynku, byśmy mieli te same programy co 20 lat temu, bo po co byłoby je zmieniać?
Dziękuję bardzo panom za przybycie do studia.
Dziękuję.
Zapraszamy do kolejnego odcinka.
Dziękuję.